Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku. Sesji na kanale, kolejny mecz z trybu skrzydłowy, no i gram ponownie z Mateuszem. Także widzimy się w odcinku, tym razem gramy Vertigo, zobaczymy, czy to wygramy, miejmy nadzieję, że tak. Chociaż coś mi na tej rozgrzewce na razie nie idzie, bo na Vertigo rzadko kiedy mi się udają jakiekolwiek rozgrzewki nawet. Czasami mi tam mapa nie siada, ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj w meczu. Widzimy się już za chwilę. Uwielbiam, jak przeciwnik to pisze. Uwielbiam ten moment. Ktoś mid. A, we dwójkę są, fajnie. Najsik. No i słodko. Co takie sobie skiny jakieś <laughs> wypadają? Nie mam pytań. We dwójkę idziemy midem. Ciekawe. Mógł mi tego nie pisać. Zawsze jak przeciwnik ma tak mało HP, to mi zawsze nie wychodzi. Midem idą znowu chyba we dwójkę. Ups. Dobra. Sam na dwóch. Czemu mi tak poszedł celownik mocno? Dziwne jakieś. Mhm. To słodko. 1 na 2 na DG. Dobra, jednak 1 na 1. 1 na 1 jeszcze da się ugrać. <laughs> Jak widać. Dobra, mamy w końcu coś z tego. Jest pierwszy MVP. Lecimy dalej.
Super. Jeszcze jeden nam został. Czyli mid. A jak mid, to ja zostaję tutaj. Fuck, widział mnie. No i teraz łatwo jest. W końcu. Ich ulubionym wejściem to jest mid. Właściwie. Także nieuniknione, że znowu będzie teraz też. No może jednak nie. Jednak nie. Co? No ten pierwszy hedzik taki magiczny. <laughs> XD takie. Chyba, że o to mu chodziło. No to specjalnie Hans. Nie dostał tym granatem, szkoda. Nic nie widzę. Nie ze mną te numery. <laughs> Mamy 5-2. Jest fajny wynik. We dwójkę? Chyba we dwójkę. O, z P90. Skubany.
No cóż no. P90 to musi być Izak, nie? Tak się już przyjęło. Kurde. Dobra, widzę, że tutaj ziomek robi jakiś taki niezłą rozróbę. To ja biorę też jednego, podzielimy się fragami i super jest. <laughs> Nie zdążyłem zaplantować. 6-3. A, w miarę okej wynik. Myślałem, że będzie tył jeszcze, ale jednak nie. Nowe miał. Nie, nawet tam nie interesuje na ten moment. Dobra, 7-3. Jest super. Tak trzymać dalej. Ała. Fuck. Dobra, wygraj to i robimy ostatnią rundę, bo coś muszę jeszcze ugrać w tym meczu. Aż mnie to kusi, ajajaj, ale jeszcze będę miał co najmniej dwie rundy do popisania się. Ten zeskoczył, czemu nie? No to słodko. Emki nie potrzebuję, jak mam kałacha przecież. Nie po to kupowałem kałacha. Dobra. Dobra, dawaj mi teraz moje 2 kile. Muszę się popisać czymś. O kurde, on już zabił tego jednego. Ten ostatni jest mój.
Mój, wiedziałem. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Widzimy się w następnym odcinku. Najwięcej zabójstw w ramach clutch, także jestem królem clutchów, tak samo jak jest tam tytuł tego, co było. 8 killi. Zobaczymy, jakie rangi tylko były tutaj. Ten bezrankowy z 2 killami i kałach z 9 killami. Okej. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.